W tym odcinku to ja, Dingowic. Dobra. Gram w jakąś tam grę. Nie wiem, co to jest w ogóle za gra. Nigdy jej nie ładowaliśmy. O, co to? Nie? O Jezus, co tu się pogrzebało? Wchodzę na świat chyba. Wow! Jak się widzom spodoba ten odcinek, łapcie łapkę w górę, subskrypcję. Dobra, pominiałem to. Gdzie ja jestem? Dobra. No wiadomo, kim jestem. Jej, jestem człowiekiem. O, weź. To ja. To. R. I. Wow! Takie tu buty. Takie buty chodzi. Dobra, mam to jakieś dziwne. Co jest grane? Mam jakieś rzeczy. A? Aha, i co im chodzi?
A, wyjdź. Nie wiem, co jest grane, dobra. Ja tak myślę, że ja bym chciał coś porobić. <clears throat> Oczywiście. W tej grze. Co jest grane? Halo. Tu się pytam, co jest grane. Bo tu chciał wejść na zwykły serwer. Tu można misję robić? Say what? Say what? Dobra, learning you. Nie muszę się nazywać. Jak on się nazywa? W tej grze będziemy się nazywać nie Dingo, tylko Z. Z E T. Z E T. Cięcie. Dobra. Jesteśmy po cięciu. I gdzieś wbijamy, ja bym chciał na zwykły serwer. Przepraszam za tą muzykę, bo taka w tle jest. Say what? Co jest grane? Nie, no. Dobra. Ja bym chciał tak na zwykły serwer. Dobra, gdzie można taki XD, dobra. Dobra. Wejdź. Ja bym chciał taki zwykły serwer wejść. Sprawdzam za muzyczkę w tle. No niestety, ta gra taka wydaje. Nie? Samo jest tak w ogóle głośno, stójcie ścisa. Wow. O. O Jezu! Ja bym chciał wejść na zwykły serwer. Tak by mogło się powiedzieć. Dobra. Jak się tu wchodzi na zwykły serwer? Beton. Jak to się wchodzi? To zaraz.
No ale fajny parkour, dobra, będę. Jak ja się nadziałem? Niemożliwe. Jak to się... O Jezus! Gdzie się nawet tego nie dotknąłem. No dotknąłem, ale... A, dobra, nie przechodzimy, dobra. Ok. Dobra, to by chciał przejść ten parkour tam. Thank you. Ej, dobra. Tu jest stój, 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 stój. Jak tu się wchodzi na zwykły serwer? Przyjdź do pana Pawła. Stójcie. Dobra. Jak tu się wchodzi na zwykły serwer? To jest pytanie. O, można zejść na dół. Nie, to jest do góry. Fuck. Dziś kończymy odcinek temat ten, to na razie.